Siemanko wszystkim na naszym kanale. W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie petardy i emitery y, dwóch importerów, a mianowicie jednym importerem będzie y, triplex, a drugim będzie klasek. A więc przejdźmy sobie do pierwszych petard tri-, Triplexa. Yy, widzicie, rozpakowane. A zaraz wam powiem, dlaczego rozpakowane, bo robiłem wczoraj na tej miejscówce dokładnie wczoraj yy, nagrania i nie nagrał mi mowy początkowej, a więc będą rozpakowane dwa opakowania. Dopiero się później skapnąłem w domu. A więc tak jak przedstawiam triplex yy, Bad Bull Dog. Petardy fajne i dosyć, bo <coughs> przepraszam was, powiem, że korpus tej petardy jest twardy. Coś tam poleciało. Muszę zobaczyć. Yy, korpus tej petardy Bad, Bad Bulldog jest twardy. Bardzo twardy. Yy, zatyczka plastikowa i dosyć długi lont, ale wydaje mi się, że w tamtej będzie dłuższy. Dobra, zobaczymy sobie później. E, dosyć długi, ale znowu z tej strony, gdzie lont, jest gips. No cóż, zobaczymy. Cena waha się tych petard za, za dwadzieścia sztuk, bo też dwadzieścia sztuk, waha się od siedemnastu do dwudziestu trzech ziko. Więc czy się opłaca? Zobaczymy. Jedna petarda y, posiada, y, posiada neku zero przecinek pięć, czyli pół, pół grama. Zobaczcie sobie sami. Mam nadzieję, że to widać. A całe opakowanie tych Bad Bulldogów to y, dziesięć gram na opakowanie, kategoria F trzy. Certyfikacik C E posiada. Dobra, przejdźmy sobie do następnych. Następne, czyli, czyli Dum Bum pięć G. Widać? Czy nie widać? Dum Bum pięć G.
Równie, równie bardzo twarde, więc obydwie petardy są twarde. Porównanko, czekajcie. Porównanko, troszeczkę większy jest pięć G. Yy, ląd może troszeczkę dłuższy, ale, ale no niewiele. Też zatyczka plastikowa i też gipsik od przodu, od przodu, więc bardzo podobna. Bo zobaczcie, że Bad Bulldog jest podobny do Dum Buma. Podobne, prawda? Czyżby Triplex, importer Triplex chciał zrobić podróbę pięć G? Hmm, nie wiadomo. A więc, no na pewno gramaturą nie zrobił podróby, bo nie ma pięciu gram. Ale cóż, wy chcecie na pewno zobaczyć, jak to strzela, jak garnek unosi. Yy, właśnie wczoraj, jak nagrywałem na tym miejscu, krótka gadka teraz, jak nagrywałem na tym miejscu, to nie nagrałem, mm, nie nagrałem garnka ani z kamery, ani z drona, więc po prostu nie wyszło i nagranie, yy, czyli recenzja tego produktu, produktów nie nagrała się, po prostu nie wiem, zapomniałem włączyć kamery czy co, nie wiem. Musiałem tu dzisiaj przyjechać i jeszcze raz to nagrać, więc yy, zabieramy się za nagrywanie. I co? I zapraszam wszystkich do obejrzenia tego materiału. Będziecie mieli materiał z wczoraj, gdzie byłem tak samo ubrany, z wczoraj i materiał z dzisiaj. Dzisiaj, tak jak mówiłem, garnek, mowa początkowa, no i dron, nie? No bo to nie było nagrane, a reszta tam nic nie wstawia. Zobaczycie zresztą sami, co ja będę wam opowiadał. Zapraszam po prostu was do oglądania. A więc zaczynając, odpalmy sobie może najpierw <coughs> odpalmy sobie Bulldoga. Kamera na statywie. Zobaczymy zniszczenie. Mam nadzieję, że nikt mi się nie dopierdzieli. Bo ja wiem, czy coś to zrobiło. A teraz z boczku sobie tu zrobimy. Yy, gdzieś w kępce. Tylko nie będzie za bardzo. Może tu gdzie ten krzaczek. Tu mieliście Bad Bulldoga. Tu zrobimy pięć G. Tylko gdzie jest mój zapalnik? Aha, w łapie trzymam, ale jestem dobry. Oż kurwa!
No. pięć G i Bad Bulldog tu, a tu pięć G. Ale powiem wam, pięć G. pięć G zajebiste. A więc odpalimy sobie, teraz odpalimy sobie yy, Bad Bulldog i zobaczymy, jak to wypadnie pod garnuszkiem. Widzicie, jedną ręką to jest przerąbane. No, dosyć to wyszło. Zobaczymy to na dronie, jak to wygląda. A więc widzimy się po małym cięciu. A teraz odpalimy sobie yy, odpalimy sobie Dum Bum pięć G. Dron jest ustawiony. Ja wam chyba będę pisał, na ile jest dron ustawiony. Muszę się przygotować odpowiednio, wiecie. To już nie są żarty. Muszę patrzeć, gdzie garnek leci. A, widzę go.
A więc znalazłem wodę. Jestem na miejscu, gdzie jest woda, więc przeprowadzimy sobie teraz jeszcze eksperyment w wodzie. Przepraszam że was za to, że czasem może być czasem, że może być słychać podmuchy. Ja tu ustawię ładnie statyw. Kieruję ładnie na wodę. Lecimy sobie z Bad Bulldog, czyli tą najcięższą, później na głośniejszą i nie toną. Czyli Bad Bulldogi nie toną. I, i prawdopodobnie pięć Dum Bum pięć G też nie będzie tonął. Zobaczcie. Zaraz jak wrzuciłem, ona się utopiła. Yy, powiem wam, że miałem ustawionego drona do Bad Bulldogów. Bad Bull, Bad Bulldog. To miałem ustawionego drona tak na dziesięć metrów. Że garnek, nie wiem czy zobaczycie, ale tak robiłem, mówiłem, no powinien do dziesięciu metrów podlecieć. Tak wiecie, na, na oko. Za to Dum Buma się nie spodziewałem, ale poleciał ponad trzydzieści metrów. trzydzieści metrów, trzydzieści tam jeden, dwa. Więc tak gdzieś poleciało garnek, a jak nie wyżej. Tylko po prostu dronów nie podnosiłem, podniosłem go tak do dwudziestu metrów, do dwudziestu dwóch chyba. Ale coś takiego. Więc Yy, yy, Bad Bulldog, petardy, ocena, no, że plastikowa zatyczka, że yy, dosyć długi lont, że no, mogę dać szósteczkę. Następne yy, Dum Bum. Dum Bum, no, robił robotę. Dum Bum robi robotę i też za tą zatyczkę plastikową, którą ma i dłuższy, chyba troszeczkę, no, troszeczkę dłuższy lont, daję ocenkę dziewięć. Daję ocenkę dziewięć, no bo dziesięć nie dam, bo w przyszłości zobaczymy, może są mocniejsze petardy, emitery, które przebiją właśnie Dumbumy. Zostawiam sobie właśnie tyle już do innych testów. Będziemy testować. I także bulldogi zostawiam trochę też na Sylwestra. Będę takim Januszem. Będę Januszem, który oszczędza petardy na zaś. E, więc tak to wygląda. I jeśli odcinek Wam się spodobał, taki z trochę z dronem i ten, lata mi tutaj samolot, wiecie? Tak nisko mi tutaj lata. E, nawet musiałem poczekać z dronem, aż sobie poleci. A może to nie ten? E, dobra, więc jeśli podobał Wam się odcinek, to nie zapomnijcie dać łapy w górę, subik, mile widziany, dzwoneczek także i co tam jeszcze, no napiszcie, które petardy Wam się bardziej spodobały, czy Dum Bum pięć G, czy może yy, Bad Bulldog. Ja osobiście wybieram Bad, yy, Bad Bulldog. Yy, pięć G, pięć G. Ja wybieram pięć G. Także napiszcie w, pod komentarzem, jak Wam się one podobały, jaką Wy dajecie ocenę. Oczywiście to jest moja ocena subiektywna, te co podałem. No i tyle, no bo już się rozgaduję i wiecie, nie lubicie tego, ja wiem. Także na razie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach, które będą niebawem. No, no więc na razie, cześć!